Witam widzowie. Dzisiaj prezentacja niedawno zakupionych szeków w Wysokim Mazowiecku. Samczyk. Naprawdę fajny gołąbek i zgrabny. I fajny dzióbek. I maść jest dosyć fajna. Gołąbki bardzo rześkie. Można powiedzieć, że nawet konkretnie tłuste. Możecie się wypowiedzieć. Super leżą w dłoni. Nie jest to parka, ale jest to samczyk i samiczka. Samczyk jest z 2018 roku. Super leży w dłoni. Gołąbki naprawdę fajne, przyjemne. Muszę miskę włożyć, żeby się wykąpały trochę, bo widzę, że delikatnie brudne są. Mam nadzieję, że na wiosnę ich sparuję. Samczyk. Zaraz pokażę wam samiczkę. Samiczka jest z tego roku. Właśnie myślałem, że w drugim lotku chyba było widać, że pierzeje. No widać, że jest dosyć młoda. Co sądzicie, widzowie? Z tego roku, dokładnie 2022. Również dzióbek będzie super, główka fajna. Tutaj pewnie zrzuci te lota. Zalotki są.
Przyjemne gołąbki. Ocenicie co i jak. Gołębie są zakupione w Wysokim Mazowiecku z rynku. Pozdrawiam, jeżeli się podobało, możesz zasubskrybować. Za kilka dni, myślę, pokażę swoje żółte szariki zakupione. Bierze w tym momencie. Pozdrawiam, widzowie. Do zobaczenia.